Do programu oczywiście nie ma tam czasu i tak dalej. Pracuję z Joasią Ciesielską, moją stylistką od lat. Ale tak jak dzisiaj, no to co, wyszedł fizjoterapeuta, założyłem, bo miałem 15 minut. Mniej więcej wiem, co chcę założyć. Czy chcę sobie zrobić żart, czy nie chcę zrobić żartu, czy biorę coś na poważnie, czy mniej na poważnie. Jaki mam humor. No ciuchy powinny być zabawą, nie powinny być... Znaczy, no każdy traktuje jak chce. Jedni się wrażają, to jest ich być albo nie być, ta moda. A dla mnie to po prostu szmatki, no.
A masz słabość do jakiejś szmatki, do jakiejś części garderoby, czy jakby...
Mam.
No. <laughs> Dawaj.
Nie, chciałem zażartować. Nie mam, ale chciałem powiedzieć, że spocone bokserki. <laughs> Ale nie, nie, to nieprawda. To nieprawda. Nie mam czegoś takiego, no bo są fetysze, że ludzie mają na przykład koronkowe coś tam, staniki. Nie, nie mam, nie kręci mnie to. Chociaż kiedyś garnitury, ja ich nienawidzę, ale facet w garniturze wygląda dobrze.
Patrząc po obuwiu, czy ty nie lubisz swoich stóp? A jeśli tak, to dlaczego?
Wiesz co, już mi to przeszło, ale nienawidziłem ich. Nienawidziłem swoich stóp, a że ciężkie i że masakruję. Całe życie masakrowałem. Taniec to masakrowanie stóp. Zawsze były poobijane, pozdzierane, zakrwawione. Nienawidziłem ich, nienawidziłem. I jedno się skończyło, ale drugie się zaczęło. Skończyłem tańczyć, stopy w miarę wróciły, no, stopniowo, ale już teraz mam dla nich okej wszystko. A że buty ciężkie lubię po prostu. A stopy już mi przeszło. Kiedyś nie znosiłem.